Jest to symbol nadziei. Być może kiedyś się odrodzimy. Będziemy mogli dalej zapisywać nasze imiona, fale, Eltureli i Torma.
Musimy chyba wyprowadzić cię z błędu, bo to nie księga nadziei, a zagłady. Przez nią Elturel znalazło się w piekle. Skazałaś się na wieczną nicość w Avernusie.
Kiedy to mówicie, widzicie, że ta kobieta będzie, robi się blada, widzicie, jak osuwa się na nogach i mdleje.
To Fenrisa tak łapie, tak.
Dobra, rzuć sobie na Dexa.
Taka róża jest.
Karamba! Już miała się wysunąć z twoich dłoni, ale złapała się. Ona tylko tak rozkleja oczy. O!
Złapałem cię w ostatniej chwili.
Cała się rumieni. O, dziękuję.
Chwała przyjemność po mojej stronie, moja droga.
Nie wiem. Czuję się trochę niezręcznie. Byś mógł mnie odstawić.
Oj, oj, oczywiście, proszę bardzo. I stawiam ją. Przy tobie to, przy, to, przy tobie to wielu pewnie czuło się niezręcznie.
Wracając do tego, co mówiliście. To chyba nieodpowiedni mo- moment, ale jak to Tavius Craig jest temu winien?
Był.
Tylko proszę nie mów, że ty jesteś winien skradnięcia mojego serca. Wrócimy do tego później.
Do tego wrócimy później.